No tu jest fajnie chyba. Tu będzie fajny klimat, widzowie. Tutaj dajemy rajda. Dołączajcie.
Dziękuję za rajda. Dziękuję za rajda. Co się dzieje? Dziękuję.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
O kurde, co to za rajd? Dziękuję. Ile osób? Nie wierzę. Widzowie.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Nie wierzę, co się stało. 400 widzów. Boże, dziękuję za rajda. Chłopie, skąd ty się wziąłeś? 400 widzów. Galineos.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Dziękuję ci. 123 subskrypcja. Widzowie, nie mogę w to uwierzyć, nie mogę grać w LoL'a, ja za chwilę przegrają przeze mnie. Ja muszę to nagrać do wariata mojego. Rajda mam! Ej, zapomniałem jego niku. Gargamelo? Nie. Nie wierzę, że jest taki człowiek jak Galineos, czaicie? Jestem dumny z Polaków po prostu w tym momencie. Dumny jestem, że jestem Polakiem. Ale ja Niemcem jestem, a nie, ale nie szkodzi. To nic. Ja jestem obok ciebie, w Holandii jestem. Wie heißt du, Galineos. Zrobiłeś mi dzień, zrobiłeś mi dzień, zrobiłeś mi weekend, zrobiłeś mi w tym momencie życie w tej Holandii. Ostatnie dni są naprawdę ciężkie, pracuję bardzo dużo godzin, jest ciężko. A ty w tym momencie Nie wiem, co powiedzieć, Galileos. Pół godziny szukał, czaisz, pół godziny szukał. To naprawdę, to nie jest jak w Totolotek. Dla mnie to jest więcej niż Totolotek, że coś takiego się stało. To nie jest Eurojackpot, to się może dla mnie schować. Eurojackpot albo jakieś te to się może schować. O, tu będzie tatuaż Galineos.
One week later.
Dobra, to co, do Wojtulasa lecimy. Dobra, dajmy mu hosta. To jak chcecie, to dołączy do hosta, tam jest dobra reakcja.
Dzięki za followa, Malina.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Galineos zrobił rajda! Nie! Drugi raz Galineos, co się dzieje? Nie wierzę, 800 osób, co jest?
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Tak! Galileos, ty świrze! Nie wierzę, wyłączam komputer! Ja pierdolę, Galileos, co ty robisz?
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Ja pierdolę, jeszcze więcej osób! Dawaj tornado, nie mam alkoholu! Ja pierdolę, nie mam alkoholu, nie mam nic!
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Kurwa, keczupem mogę zrobić! Kurwa, Galileos! Kurwa, Galileos! Oglądałem cię dzisiaj, Galileos!
Obczajcie to, kurwa! To znowu Galineos, nie wierzę, czajcie, mi się ręce telepią. Widzowie, Gali coś narobił! Gali, teraz to wiem, że ty jesteś Galineos! Galineos! Widzowie, Galineos mnie zrajdował po raz drugi, przyszło was 800 osób! To jest powtórka!
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Ja pierdolę, déjà vu!
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Déjà vu! Galineos! Galineos mi zrobił rajda. Mówię do żony, w tym momencie mówię do żony. Zaraz się obudzę i do roboty będę szedł, zaraz będzie piąta, chłopy. Zaraz będzie, ja czuję, że zaraz będzie piąta, zadzwoni mi budzik i ja pójdę do roboty. My też do roboty. Dobrze, Galineos, wiem, na szparagi. Pamiętam, bo mi mówili chłopaki. Galineos busem, wiem, wiem, mówiliście mi, że jedziecie na szparagi. Życzę wam jutro miłej roboty. Lecimy z robotą, robimy ojraski, widzowie.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Ja jutro w robocie to ja tak będę pakował róże. O tak będę, pyk, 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 pyk.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Do szefa pójdę, piąteczkę mu zbijam. Chłopaki, o tak jutro latam po hali, o tak jutro latam po hali.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
O tak. Kurwa, rosnę w siłę, widzowie, Fame MMA coraz bliżej, widzowie, Fame MMA z bagietą coraz bliżej. Widzicie mnie? Mam, widzowie, 1,91 m, widzowie, jestem wysoki, ja i bagieta. Ukraiński taksówkarz, tak będzie walczył. Dawajcie mi kogokolwiek, jakiegoś chudego byka mi dawajcie. Cukier mi spadł, widzowie, cukier mi spadł. Galineos, kocham cię. Galineos, kocham cię. Normalnie jak już jestem sławniejszy, prowadzi wywiady ze mną wszyscy, mówię, że to Galineosa się zaczęło. Że jesteś moim promotorem. Galineos jest moim promotorem. Na wszystkich, widzowie, wywiadach, wszystkie wywiady, jakie będę przeprowadzał, jak ktoś się zapyta, jak się zaczęła twoja historia w internecie, a ja powiem tak, pozdrawiam cię, Galineos. Jeszcze pieniądze wpadają, jeszcze pieniądze ktoś wysyła, 10 zł kapi, pozdrów wariacie. Kapi, kapiszon, kapusta.
Let me get rain on.
Kapusta, kapiszon, kapik, jeszcze pieniądze mi wpłacają na komputer.
Kapi wpłacił 10 zł, pozdro wariacie.
10 zł od Kapiego. Dzięki, kurwa, za pieniądze, za 10 zł jeszcze dostałem. No kurwa, Kapi dyszkę wysłał. Galineos, Kapi, kapiszon i wszyscy, cała zgraja. 300 osób przed komputerem siedzi. Penę, czekaj Penę, dodam cię. Cały odcinek z Wojtulasem. Wojtulas, Makarunas, Fiutulas, Wojtulas, Wojtulas, kurwa, youtuber przyszłościowy, zapamiętajcie. Zapamiętajcie to, Wojtulas. To nie jest przypadkowa nazwa. Boże święty, nie mogę. Już, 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 już. Czekajcie, muszę zadzwonić, że do roboty nie idę. Nie idę do roboty. 10 zł dostałem. Ja Gargamelos, Gargamelos, Galineos, Galius, Galantus, Galaxy, S19, no nie wiem, co mam powiedzieć. Galius, Galeon, Galunos, Galex! Dziękuję widzowie, że wy przychodzicie na te streamki, że jesteście. Co za odzew widzowie, co za odzew. Nie wierzę. Galon! Galix! Galineos! Automaciarz, slociarz, tosty Gargamelos, kanapkos, przed busem zdążyć. Ty Malina, ty też z nim jedziesz? Malina, ty robisz z Galineosem? Galiuszem? Galonem? <laughs> Widzowie, ale plotę. Co ja gadam? Jakbyś kiedyś był w Holandii, nie wiem, na wczasach, to zapraszam cię serdecznie. Zawsze materac mam do napompowania. Oczywiście dla mnie, dla ciebie jest łoże. Stary Galineos, nie wierzę, Galineos, normalnie przyjeżdżam do ciebie, idziemy na jakieś kasyno niemieckie. Galineos, co tu się dzieje? W prezencie 20 subskrypcji, nie wierzę w to! Nie, to jest niemożliwe! Co to jest? Co to za kurwy nędzy pusty sprzęt? Co się stało w ogóle? 27 subskrypcji! Widział nareszcie, co on zrobił! Wierzę w to! Nie wierzę w to! To jest szok! Kurwa, tu mam katar z dupy! Chłopy, nie wiem co się dzieje, przepraszam za te powiadomienia. Nie wiedziałem jak to wyłączyć, widzowie. Galineos, dziękuję. Awokado, chłopie, awokado, gdzie? Ja nie mam awokado. Chłopie, walę je na łeb. Walę je na łeb. Kolanami na łeb. Chłopie. Ja pierdzielę. Szparagowiec. Volksdeutsch, kochany mój. Deutschland, Deutschland. Gargamelos, Galineus, Galion, Galiusz. Galantax, Galaxy. Boże, taki człowiek, a ja go oglądałem, widzowie, wróciłem z roboty i sobie włączyłem Galineusa, do niego pisałem siemanko, a on do mnie siemanko Wojtulas. Jeszcze pamiętam jak dzisiaj powiedział do mnie siemanko Wojtulas. Dzisiaj, rozumiecie? On mi odpowiedział Galon. I ja do niego mówię siemanko. 20 subskrybentów, wariatów, świrów mokotowskich. Chłopie, normalnie od jakiegoś czasu zacząłem twoje slociki oglądać. Normalnie jak se giercujesz. Nawet mi się to podoba, lubię normalnie oglądać, jak bonusiki ci wchodzą. Normalnie se siedzę z ziomkami i se oglądamy, jak sobie tobie bonusiki wchodzą, Galileo. Galileus, dziękuję ci. Dziękuję ci.